Czego żałuję, że nie wiedziałem przed wizytą w Santiago? To o wiele więcej niż góry i muzea. Oto wasz niezbędny, konkretny przewodnik. Po pierwsze, metro w Santiago jest ogromne, a bilet obejmuje przesiadki. Aby podziwiać najlepsze widoki na miasto, wjedź kolejką linową lub funikularem na Cerro San Cristóbal. W centrum, na Plaza de Armas, znajdziecie zabytkowe budynki i główną katedrę. Głodni? Odwiedźcie Mercado Central na świeże owoce morza albo La Vega na owoce, warzywa i lokalne przysmaki. Koniecznie spróbujcie empanady, pieczone lub smażone, są wszędzie. Muzea? Niektóre oferują darmowe dni wstępu, więc sprawdźcie to wcześniej. Zaopatrzcie się w kartę BIP, działa zarówno w metrze, jak i w autobusach. Chcecie listę najlepszych punktów widokowych? Wpiszcie S C L View w komentarzach. I hej, subskrybujcie, aby otrzymywać więcej szybkich wskazówek podróżniczych. Następny przystanek – stolica Argentyny.